Szczęść Boże, ksiądz Zbigniew Paweł Maciejewski. Oglądasz to wideo, gdyż jesteś jednym z ponad 1200 nabywców materiałów przygotowania do bierzmowania Szkoła Życia z Bogiem. Jestem osobiście przekonany, że są to dobre materiały. Mam nadzieję, że Ty podzielasz to przekonanie. I dlatego chcę Cię prosić o to, byś wyraził swoją opinię na temat tego, co nabyłeś, na temat tego, co, mam nadzieję, stosowałeś w praktyce duszpasterskiej, przygotowując młodzież do bierzmowania. Poniżej tego wideo znajdziesz pytania, którymi możesz posiłkować się, udzielając odpowiedzi. Znajdziesz też mój adres e-mail, na który proszę, byś wysłał swoją odpowiedź. Chcę Ci coś podarować jako rewanż za Twoje zaangażowanie, Twoją pracę i poświęcony czas. Przygotowuję nową wersję tych materiałów, udoskonaloną. Jeśli napiszesz swoją opinię, a ja ją wykorzystam, promując te materiały, otrzymasz ode mnie bezpłatny dostęp do wszystkich materiałów w wersji elektronicznej. Będą też dostępne materiały w formie fizycznej, ale Tobie obiecuję te materiały w wersji elektronicznej, tak jak udostępniałem tę wersję pierwszą materiałów. Jeszcze raz zachęcam, poniżej masz pytania, odpowiedz na nie szczerze, napisz do mnie, będę Ci bardzo zobowiązany. Szczęść Boże.